Projekt Historie widziane z bliska jest to projekt, który był organizowany przez Stowarzyszenie STERNIK we współpracy z Fundacją Mamy i Taty ze wsparciem Ministerstwa Edukacji i Nauki.
Braliśmy udział w wspaniałym projekcie międzypokoleniowym, który angażował uczniów i uczennice naszych szkół, który opowiadał historie rodzinne o swoich przodkach, o tym, co przeżywali, jak żyli.
sto siedem prac otrzymaliśmy. Zadaniem ucznia było to, żeby szukał historii osób w najbliższej rodzinie. W ławce można uczyć się matematyki, ale dużo trudniejsze jest wyjście poza ławkę, zbieranie informacji, angażowanie innych osób, później selekcja tej informacji, montaż filmu, no i prezentacja.
O projekcie dowiedziałem się od mojego nauczyciela angielskiego, który gorąco nas zachęcił do uczestnictwa w tym projekcie. Razem z mamą zacząłem szukać w archiwach informacji o mojej prababci, o której robiłem ten projekt. Dowiedziałem się wielu nowych rzeczy i o tym, jak pomagała innym w trakcie wojny.
Zdecydowaliśmy się na moją babcię, bo w sumie stwierdziliśmy, że jej droga do stworzenia swojej kancelarii jest bardzo ciekawa i interesująca.
Janek odpowiadał za montaż, a my z Rafałem występowaliśmy w filmie jako osoby, które opowiadały po prostu historię.
Mój projekt był o moim dziadku. Zaskoczyła mnie jego historia, bo nie myślałem, że ma aż tak ciężką historię i że musiał przeżyć aż tak ciężko wojnę.
Było to dla nas taką ogromną frajdą się przyglądać temu projektowi, jak powstaje, jak oglądamy stare albumy ze zdjęciami, których dawno nie widzieliśmy.
Myślę, że będzie wspaniałą pamiątką nie tylko dla tych, którzy oglądali, którzy uczestniczyli w tym projekcie, ale również dla rodzin, które będą mogły za parę lat pokazywać i wspominać o swoich pradziadkach, o dziadkach, o rodzicach, którzy tworzą w tym momencie historię i są ciekawym, wielkim bogactwem dla młodych pokoleń.